Witam Was, moi drodzy, dzisiaj zupełnie z innej beczki, że tak powiem. Pokażę Wam teraz pewną rzecz, mapy, które są ogólnie dostępne na moim iPhone'ie. To jest moja lokalizacja i też można zobaczyć, że te zdjęcia z tych map są dosyć konkretne. Widać domy, widać pola, widać drogi, widać samochody. Teraz przeniesiemy się troszeczkę na północ, gdzie jest biegun północny i pewna rzecz, o której chcę Wam powiedzieć, a która mnie mocno nurtuje i mocno mnie zaintrygowała, to fakt, że coś tutaj w tym wszystkim śmierdzi, nie gra. Pewnie już widzicie to koło, które jest dosyć mocno widoczne. Jest to biegun północny. Teraz widzimy Morze Wschodniosyberyjskie i zaraz zobaczycie zaznaczoną pineskę, którą to pineską zaznaczyłem odpowiedni punkt, od którego namierzam pewną dziwną rzecz na tych mapach. Wszędzie możemy zobaczyć mapy, że są dokładne, że możemy powiększyć sobie teren, zobaczyć, co się dzieje, drogi, samochody. A tutaj nagle od tej właśnie pineski idzie dziwna linia, która jest dosyć mocno widoczna, która przechodzi, idzie w kierunku północnym właśnie od tej wysepki i od tej pineski. Nawet przechodzi chwilami właśnie w piksele, co jest nienormalne i nie powinno czegoś takiego być w tych mapach. Idzie w kierunku północnym, dokładnie do bieguna północnego. Pokażę Wam zaraz pewną rzecz, która po prostu <laughs> mnie wywaliła z butów, że tak powiem kolokwialnie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ uważam, że coś śmierdzi w tym wszystkim, że jesteśmy okłamywani, ściemniani. Widzicie, ta linia jest dość mocno widoczna. Można powiedzieć, że jest to błąd Matrixa, bądź też ktoś specjalnie zostawił coś takiego, aby ludzie, którzy chcą się czegoś dowiedzieć, mogli się czegoś dowiedzieć. Oczywiście od razu mówię, mogą ludzie na mnie mówić, że jestem płaskoziemcą, idiotą, foliarzem, ale ja po prostu myślę w swój sposób indywidualny. Ja nie chcę iść jak rybka w stadzie w prawo bądź też w lewo za całą ławicą. Ja po prostu myślę i szukam. Ta linia, jak widzicie, cały czas jest widoczna. Ja ją chwilami powiększam, aby była bardziej widoczna. No nie ma coś, nie powinno czegoś takiego być w mapach ogólnie dostępnych. Jak widzicie, znowu powiększam. Co jest dziwne, tutaj tej wody, która powinna być dosyć dobrze widoczna, tak jak na innych zdjęciach, normalnie możecie zobaczyć fale na zdjęciach, przykładowo z oceanów i mórz, a nawet jezior, to tutaj to jest niemożliwe, ponieważ jak widzicie, jest to wszystko dziwnie spikselowane. No, nie możemy za bardzo zobaczyć, co jest. Tutaj jest dziwna niby wysepka, która tak naprawdę, jak powiększycie, okazuje się wklejonym jakimś, powiedzmy, wirtualną wysepką. Od tej wysepki idziemy dalej. I co to jest? Natykamy na co? Natykamy na pewną ścianę. Ścianę o koloru błękitnego, która to ściana jest właśnie w kształcie koła. Ja będę teraz sobie przesuwał obraz w poziomie i ta linia sama się po prostu zaczyna zakrzywiać i iść w kierunku koła. Jak później Pokażę Wam w powiększeniu, że jest to właśnie ten okrąg, o którym mówiłem wcześniej. Jeżeli wjedziecie na środek tego koła, czyli na środek tak naprawdę bieguna północnego, nie jesteście w stanie zobaczyć nic, co się tam znajduje. Dosłownie nic. Sprawdźcie to, zachęcam Was do tego. Nie jesteśmy w stanie zobaczyć, co tam jest. Widzicie, to jest ten właśnie okrąg. Jeżeli klikniecie na ten okrąg, powiększycie, nie zobaczycie nic. Nie zobaczycie lodowców, nie zobaczycie morza, nie zobaczycie wody, nie zobaczycie dosłownie nic. Jest to dość dziwne, bo jak już pewnie słyszeliście, jest ten pakt arktyczny, na który, i to jest prawda, możecie to sprawdzić, że nikt tam się nie może tak naprawdę na Arktykę dostać. I jest coś tam owiane mocną tajemnicą. Teraz pytanie, dlaczego my jesteśmy odizolowani od wiedzy, od informacji, jesteśmy totalnie odcięci. Widzicie, to koło jest dość mocno widoczne. Normalnie nikt pewnie by tego nie sprawdzał. Tutaj pokazuję, że inne zdjęcia możemy powiększyć, sprawdzić. Jak widzicie, pokazuje też nam ta mapa, gdzie jest dzień, gdzie jest noc. Teraz piszę sobie Nowy Jork i chcę Wam pokazać, że można powiększyć Nowy Jork. Zobaczymy nawet na tych zdjęciach samochody, budynki, więc są to mapy dość konkretne, o dobrej rozdzielczości. Widzimy samochody, budynki, ale nie zobaczymy, co jest w tym, powiedzmy, zamazanym okręgu, który jest teraz już tak naprawdę tajemnicą dla ogólnie, tajemnicą dla zwykłych ludzi takich jak wy czy ja. Ja nie twierdzę, jeszcze raz powiem, że Ziemia jest płaska. Nie twierdzę też, że jest okrągła. Twierdzę za to, że jesteśmy z czymś mocno okłamywani. Żyjemy w jakimś chorym matriksie, odsuwani od prawdy. Uważam, że każdy z nas powinien gdzieś poszukiwać i nie być tą właśnie szarą owieczką w stadzie, tylko powinniśmy iść w kierunku rozwoju naszych umysłów przede wszystkim i dowiadywać się, co się dzieje w naszym życiu i kto i dlaczego system nas okłamuje. Tu znowu docieram do tej ściany. Jest ona naprawdę mocno widoczna i bardzo zastanawiająca. Znowu ten okrąg jest widoczny, nawet jak będę powiększał, to gdzieś tam w momentach niektórych można widzieć, że przy powiększaniu dzieje się coś dziwnego, czyli takie małe piksele. Tutaj pokażę Wam teraz trajektorię lotu samolotu z Istambułu do Nowego Jorku i zwróćcie uwagę, że ten lot idzie troszeczkę bez sensu. Nie idzie po najkrótszej drodze, a idzie wręcz po dużo dłuższej drodze, co jest wbrew ekonomii wszystkich linii lotniczych. Ale jeżeli naniesiemy ten sam lot między Istambułem a Nowym Jorkiem,
Ale zrobimy to na modelu płaskiej Ziemi, to możemy zobaczyć jedną rzecz, a mianowicie, że idzie ten lot tak naprawdę Nad punktami, które były widoczne na modelu okrągłym i lecąc na tym modelu okrągłym w takim półokręgu, to tu widzimy przy modelu płaskiej Ziemi, że on idzie po linii prostej, czyli tak jak powinien lecieć, czyli po najkrótszej linii i po najkrótszej trasie. Ja zapraszam każdego do tego, aby wszedł sobie na Flightradar i sprawdził, jak latają samoloty i jak bez sensu to wygląda. I zachęcam Was do tego, abyście sprawdzili sobie później te loty na modelu płaskiej Ziemi, który tutaj teraz właśnie widzicie, i sami przekonacie się, że na modelu płaskiej Ziemi ma to sens, jak ten samolot leci i oczywiście nad wybranymi punktami, żebyście mieli punkty odniesienia, a na modelu okrągłym nie ma to najmniejszego sensu. Ja z mojej strony życzę Wam tego, abyście sprawdzili, zachęcam Was do tego, ponieważ jest to bardzo dziwne i zastanawiam się to tylko, dlaczego jesteśmy w taki sposób jakoś dziwnie odizolowani od ogólnie, moim zdaniem, koniecznej wiedzy, którą powinniśmy mieć, ale widać komuś na tym bardzo zależy, abyśmy żyli jak faktycznie szare owce, które nie mają zielonego pojęcia, co dzieje się wkoło. I to dotyczy wszystkich tematów, jak keczupowanie, jak srowit, jak konflikty zbrojne, jak spadające na Polskę rosyjskie, ale nie rosyjskie rakiety, gdzie niektórzy mówią, że tu chodziło o coś zupełnie innego. Ja zachęcam Was do myślenia. Wyłączcie telewizję, odłóżcie na bok to, co od dziecka mówią Wam w szkole i zacznijcie myśleć według własnego, logicznego, indywidualnego myślenia, ponieważ to od dziecka jest Wam zabierane. Jest to indoktrynacja od dziecka, że wpajają Wam do głowy, jak macie myśleć, jak macie widzieć ten świat, zabierając Wam totalnie możliwość właśnie postrzegania tego tak, jak to wygląda. Najlepszego Wam życzę, wszystkiego co najlepsze.